Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo cieplutko po dłuższej przerwie niż zwykle. Wiąże się to z pewnymi zmianami, które u mnie zaszły, ale o tym Wam troszeczkę opowiem pod koniec tego filmiku, jeżeli jesteście ciekawi. Dzisiaj pokażę Wam albumik, który stworzyłam z kolekcji, którą też mogliście zobaczyć w prezentacji papierów na moim kanale. Są to papiery od Mintay Papers by the Lake. Bardzo fajne papiery z taką głębią na grafikach, także bardzo mi się podobały. Sądziłam, że na początek zrobię dziecięcy album, a tu takie miłe zaskoczenie. A to dlatego w sumie, że kupiłam właśnie płótno w kolorze butelkowej zieleni. Jest to płótno typu kłaczek i słuchajcie, nie mogłam się oprzeć, żeby po prostu nie użyć go przy kolejnym albumie, dlatego najpierw stworzyłam właśnie taki albumik. Jest całkiem sporych rozmiarów, 20 na 20, 4 w środku karty. Jak widzicie, albumik jest rozbudowany w środku, mieści bardzo dużo zdjęć. Tutaj mamy okładkę dość taką prostą, mamy fajny taki napis z wykrojnika w złotym kolorze. Piękne płótno, jak widzicie, mięciutkie. No i tył tego albumu wygląda w ten sposób. Teraz pokażę Wam, co znajduje się w środku. Myślę, że będzie to idealny album dla tych, którzy mają zdjęcia z jakiejś fajnej wyprawy, wycieczki. Może być to album wakacyjny. Mimo że zima za oknem, to ja tak naprawdę myślę już o wiośnie, o lecie, o wyjeździe, także być może ktoś z Was będzie miał ochotę ten albumik sobie już zakupić wcześniej. Pod koniec tego filmiku Wam powiem wszystko, co i jak z tym albumem. Obejrzyjmy sobie go najpierw, jak wygląda w środku. Strona okładkowa, mamy tutaj taką boczną kieszeń, w której oczywiście mamy maty na zdjęcia. Tradycyjnie niektóre maty oklejam, niektóre pozostawiam do wyklejenia dwoma zdjęciami. Oczywiście można też jednym, w zależności od tego, ile tak naprawdę macie zdjęć. Tutaj mamy ramkę z wykrojnika. Dla ułatwienia wyciągnięcia tej maty mamy takie kółeczko. Można nie zakrywać tej grafiki, zdjęcie nakleić tutaj i można wtedy sobie tutaj włożyć do tej rameczki odwrotnie. I będzie fajnie wyeksponowane zdjęcie. Jak widzicie, w albumie są jakieś podpisy, które już używałam do albumu wakacyjnego. Oczywiście też od Mintay Papers.
My, lato bez końca. Teraz mamy takie otwieranie przy pomocy sznureczka, kółeczek i ćwieków. I zobaczcie, klapeczka otwiera nam się do góry, ta na dół, dwie klapeczki w bok. Piękna grafika. Starałam się, żeby niektóre właśnie tła pojawiające się na kartach były takie właśnie z wykorzystaniem tych przepięknych grafik, które pojawiają się w kolekcji. Tutaj oczywiście można to zakryć zdjęciami, ale fajnie to wygląda wyeksponowana właśnie ta grafika. Tu jeszcze mamy na dolnej klapce, jak widzicie, mamy kieszonkę. I tu mamy dodatkową taką mini kartę. Jak już oglądacie mnie chwilę, to wiecie, że zawsze takie mini karty lubię w albumach. Można sobie przyciąć zdjęcie, można opisać zdjęcie. W zasadzie możecie wykorzystać jak chcecie i będzie to fajnym urozmaiceniem w albumie. Album tworzyłam w moim ulubionym systemie Stack the Decks Plusem. Na koniec pokażę Wam karty, które są w środku. Na razie obejrzyjmy sobie środek. Widoczki, niezły upał. Tu mamy podwójną kieszeń. W tej większej kieszeni oczywiście maty na zdjęcia, a w tej mniejszej właśnie te mini karty. Jedna z żabką uroczą, a druga z tutaj z łódką, z pieskiem, rowerem. Właśnie taki klimat w tej kolekcji wakacyjno-wyjazdowy. Kolejna strona. Tu mamy otwieranie przy pomocy właśnie tej mini karty, która jest na magnes. Otwieramy ją sobie. Z drugiej strony też mamy bardzo fajną grafikę. To sobie otwieramy również na magnes. Te klapki są na tyle duże, że również możemy tutaj wykleić je sobie zdjęciami. A tu już mamy fajną kontynuację grafiki na tych dwóch klapkach, które oczywiście też wyklejamy zdjęciami. W środku mamy kieszeń, maty na zdjęcia, kolejna karta. Do takich kieszeni można śmiało sobie wkładać też więcej zdjęć. A tutaj mamy dwie maty, no i tą kartę. I całość oczywiście na magnesy. Ten album jest całkiem rozbudowany i dość ciężki, już bez zdjęć waży ponad kilogram, także wypełniony zdjęciami będzie naprawdę pokaźnych gabarytów, ale myślę, że <laughs> to jest też jego urok. Nadmorski klimat jak w raju. Zobaczcie, tutaj też mamy taką kontynuację grafiki na tych właśnie klapeczkach. Otwieramy je sobie. Tutaj też śmiało można sobie podocinać mniejsze zdjęcia i to też będzie fajnie wyglądało. Na tych klapeczkach oczywiście też wklejamy zdjęcia. W środku mamy belly band, W pionie. Tu oczywiście mamy też magnes, także nic w albumie nam nie lata. I tu mamy książeczki. Można je sobie wykleić trzema, czterema zdjęciami, jak będzie Wam pasowało. No i wkładamy do środka. Jak widzicie, ten magnes ładnie nam tu łapie te książeczki. Także wszystko fajnie się trzyma. Zamykamy na sznureczek. W tym albumie jest kilka właśnie otwierań i zamykań na sznureczki, także jest dość urozmaicony. Kolejna strona, tutaj mamy element pop-up. Mamy taką książeczkę i pociągamy ją w górę. No a tu rozchylają nam się kolejne miejsca na zdjęcia. W sumie 4 zdjęcia. Kolejna strona, wiązanie na sznureczek. Tu mamy też jakieś elementy wycięte, nie ma ich dużo w albumie, ale ładnie też ozdabiają. I tu znowu książeczka na klapce. Klapka oczywiście z drugiej strony też jest wykorzystana, bo tutaj mamy kieszonkę, tym razem taką skośną. Tu mamy mini kartę. Można oczywiście włożyć sobie też tutaj zdjęcia. No a tutaj mamy już klapki i piękna grafika jako tło. I całość sobie zawiązujemy. Super. Kolejna strona. Cudne widoki. Tu mamy taką stronę, która przypomina nam kopertę. Otwieramy sobie tutaj do góry. I tu mamy ukryty taki wodospad. Te oczywiście klapeczki możemy już śmiało wyklejać dwoma zdjęciami. Całość oczywiście zapinana na magnes. Kolejna strona to już prawdziwa koperta w fajnym takim kolorze właśnie też butelkowej zieleni. Tu mamy sznureczek, więc sobie go rozplątujemy. No i najpierw w kopercie możemy sobie przechowywać również dodatkowe zdjęcia, może jakąś kartkę, jakąś pamiątkę. Tutaj mamy mini kartę włożoną do środeczka. Otwieramy sobie tutaj miejsce na kolejne zdjęcie. Tutaj również miejsce na kolejne, kolejne i kolejne. I tu jeszcze kieszeń. Ja do kieszeni, jak widzicie, wkładam po dwie, trzy maty. I tu jeszcze mamy tą mniejszą kartę.
Także całkiem sporo mamy tutaj kieszonek, klapek, skrytek. W albumie oczywiście mogą być nie tylko zdjęcia, pamiętajcie. No i kolejna, ostatnia już nasza strona, to jest strona z ozdobną ramką i taki wodospad. Zobaczcie, rozwiązujemy sobie. Zdjęcie wkładamy sobie tutaj z prawej strony. Tu jest naklejona grafika, więc ona nam się przysłoni, jak będzie zdjęcie. Można również zostawić sobie w tej wersji. No a tu już wyklejamy oczywiście wszystko zdjęciami. Ta wstążeczka, którą mam tutaj, jest dokładnie w tym samym odcieniu, co wstążka zamykająca nasz album. Jest to piękny kolor takiej właśnie butelkowej zieleni. Jest to jeden z moich zdecydowanie ulubionych kolorów teraz. No i jak Wam wspominałam, mamy tutaj ten system z tymi kartami, które mają również dodatkowe duże maty w środku. Ta mata jest cięta pod wymiar 13 na 18, więc zmieści Wam się tutaj duże zdjęcie, tak naprawdę dwa duże zdjęcia. Możecie też wykleić mniejszymi. Ja najczęściej, kiedy mam do dyspozycji takie duże maty, robię kolaż ze zdjęć, najlepiej w różnym rozmiarze. Wygląda to wtedy najciekawiej. Wsuwam matę tak, żeby wystawało mi same kółeczko. No i każda mata jest zrobiona na tej samej zasadzie. One wchodzą tutaj dość ciasno, album jest świeżutki, więc jeszcze musi się wyrobić to wszystko. Tak prezentuje się już gotowy. Mam nadzieję, że się Wam podoba. Oczywiście będę wdzięczna za Wasze komentarze, co myślicie. Zawsze bardzo lubię je czytać. Napiszcie, jak Wam się ten album podoba. Ten album, tak jak wspominałam, jest dostępny. Możecie go zakupić od jutra na stronie Artyferii. Tam wystawiam swoje prace, które są już gotowe, dostępne i możecie kupić sobie przez ten serwis. Możecie również oczywiście napisać do mnie wiadomość. Kontakt do mnie znajdziecie oczywiście w opisie do tego filmiku. Jako że przede mną trochę zmian, troszkę było trudnych decyzji, a propos właśnie mojego skrapowego kącika, to już Wam powiem, że ten album będzie dostępny z wyjątkowym rabatem oraz albumy, które do tej pory mam już zrobione, które czekają na właściciela, też będę wyprzedawać, także śledźcie mnie na Facebooku bądź na Instagramie, tam będą informacje. Cenę tego albumu znajdziecie również w opisie do filmiku, także wiecie, kto pierwszy, ten lepszy. I teraz kilka słów o tych zmianach właśnie.
Tak jak Wam obiecałam, to właśnie teraz Wam powiem. Słuchajcie, miałam taki dylemat na ten rok tak naprawdę. Czy dalej tworzyć właśnie tego typu prace, z racji tego, że szykują się u mnie duże zmiany, takie prywatne, bardzo, bardzo miłe zmiany, <laughs> jednak które pochłaniają mnóstwo czasu, energii, sił. Dlatego, moi drodzy, w tym roku niestety nie będzie żadnych warsztatów. Tak jak planowałam wcześniej. Fajnie, że udało mi się stworzyć dwa warsztaty. Możecie oczywiście jeden z nich zakupić, drugi jest bezpłatnie na moim kanale YouTube, ale w tym roku niestety nie będzie nic nowego i w tym roku będę tworzyła tylko i wyłącznie pracę na zamówienie. Co jakiś czas oczywiście będą pojawiały się nowe filmiki na moim kanale właśnie z prezentacją albumów. Mam nadzieję, że w tym roku jeszcze powstanie sporo albumów, a w przyszłym roku no to już zobaczymy, jak to będzie. Nie chcę się z Wami żegnać absolutnie, chciałabym dalej prowadzić kanał, ale zobaczymy w praktyce, czy będę po prostu miała na to czas. Chyba powiedziałam, moi drodzy, wszystko. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten filmik. Ogromnie dziękuję, jeżeli wysłuchaliście mnie do końca. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. Zostawcie po sobie jakiś ślad, łapkę w górę, komentarz, będzie mi ogromnie miło. Mam nadzieję do usłyszenia niebawem. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.